Siemano ludziska, z tej strony Wojciech, witam was w filmie takim ogłoszeniowo, takim dosyć trudnym, e, trudne sprawy, wiecie dlaczego ja. E, pierwsza rzecz, jaką chciałem wam powiedzieć, to to, że skład, w którym będę grać, nie został wymyślony przeze mnie. Ściągnąłem go od Adibu, e, który grał ze mną mecz o stawkę tym właśnie składem, ja go, pod, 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 ja go podpatrzyłem i sobie właśnie... Tak, e, gram w drugiej lidze, do tego przez pięć meczy zdobyłem zero punktów, trzy mecze mnie wywaliło, dwa mecze E, przegrałem po prostu. Mm, tak, mam teraz taki kompletny brak formy. Przed chwilą nagrywałem złoty puchar i przegrałem. No, przykro mi. O, dobra ludzie, to po kolei. E, ten film był dzisiaj rano, znaczy w inny mecz to był, do tego był nagrywany z widzem. E, był dzisiaj rano na kanale, wiem o tym. Mało osób go zobaczyło na całe szczęście, bo była, była kamerka, była bardzo fajna kamerka, bo była w dobrze ustawiona. Udało mi się, na, udało mi się ustawić kamerkę w ten sposób, że mogę mieć, e, mogę mieć ją podłączoną do ładowania i w ten sposób mogę nagrywać właściwie nieograniczoną długość czasu z kamerką, co wcześniej było niemożliwe. Mm, shit. E, coś czuję, że będzie trudno, więc zejdę sobie na defensywny i grę z kontry zaraz. E, no ale co w związku z tym? Czego właściwie o tym gadam? E, nagrywam to o dziewiątej rano, po tym jak okazało się, że film, który wrzucałem przez trzy godziny się e, właśnie kamerka była płynna, a mecz działał jak pokaz slajdów, więc natychmiast ten film usunąłem, jak tylko to zobaczyłem. Strasznie się wkurzyłem, strasznie ludzie, to tak na maksa. I przed chwilą siadłem, nagrałem ten, nagrałem właśnie na złotego pucharu, wygrałem cztery jeden. Co się okazało, w trakcie meczu odłączył mi się dysk i oczywiście e, plik z meczu ani troszkę się nie nagrał. Elo. Więc teraz siadam i nagrywam to, uwaga, czwarty raz. A wczoraj montowałem to z sześć godzin i renderowałem coś tam, bo musiałem oczywiście zmienić program, bo Camtasia mi się złamała, w Sony Vegasie musiałem renderować dwa razy, później coś tam, no i oczywiście geniusz oczywiście na końcu się zepsuł. Więc yy, ten film będzie krótszy, dlatego postanowiłem, że zagram ligę, bo tutaj nie ma do, dogrywki ani karnych. Mm. Więc no tak. Pierwsza rzecz, jaką wam chciałem powiedzieć, to to, że ten właśnie pierwszy mecz nagrywałem właśnie z widzem, z Kubą. Pierwszy mecz on ze mną wygrał, później drugi mecz ja wygrałem, więc było w sumie porówno. I pisałem o tym właśnie na Facebooku, tam wybierałem kogoś, z kim miałem grać i często tak jest, że właśnie potrzebuję z kimś coś nagrać, coś ogłaszam, czy jak, jak, jak będę grać z kimś teraz w Mortala, czy na me, w Medina, na, na Steedly gram i tak dalej, tam się organizuje. To wszystko będę przez Facebooka załatwiał i załatwiam to przez Facebooka, więc Jakby będąc na Facebooku macie dużo większą szansę ze mną zagrać niż mnie po prostu zapraszając na Origin czy pisząc do mnie na Origin, bo mam tych wiadomości po prostu za dużo, bo może nie zdajecie sobie z tego sprawy, ale pomimo faktu, że, że kanał mam dosyć mały, to y, codziennie mam po kilkanaście y, czy po kilkadziesiąt zaproszeń, czy tam po dwadzieścia parę, nie wiem, czy to już jest kilkadziesiąt zaproszeń na Facebooku, y, Boże, na Facebooku, na Originie, do tego parę wiadomości i tak dalej, więc jest dosyć ciężko, żeby grać ze wszystkimi, szczególnie że w FIFA nie gram w ogóle, nawet ze swoimi znajomymi, czy po prostu online. Bo po prostu ostatnimi czasy kompletnie nie mam formy, po prostu nie gram, bo mi się nie chce. A jeżeli siedzę na kompie, to albo gram w Mortala, albo coś oglądam, albo coś innego robię. A ogólnie na kompie dużo mniej siedzę, no bo wiecie, wa wa wakacje, czas krejzolstwa, troszkę z kompa zszedłem i tak dalej. No więc... E więc tak to wygląda. Po kolei mam do omówienia trzy sprawy chyba. Pierwsza to był ten Facebook właśnie. Druga rzecz, w opisie pod linkiem do Facebooka, o którym, do którego właśnie zachęcam, żeby tam, jeżeli jesteście moimi widzami, to oczywiście możecie wejść i, i, i zalajkować, będziecie mieć wtedy naj, najświeższe info prosto z piekarni, ale ten tekst był bez sensu. E, ale spamuję, ale spamuję. E, więc... E, no, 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 shit. E, pod tym linkiem do Facebooka, ale ja nie lubię Fabio, ale nie ma z kim połączyć Tarapta. <laughs> Ciężkie to życie. E, więc pod tym linkiem do Facebooka znajdują się cztery reflinki. Trzy, nie, Boże, nie cztery, trzy. Tam trzy, nie będę przesadzać. E, trzy reflinki. Co to jest reflink dla tych, co nie wiedzą? Jest to link referencyjny, czyli jest to link do, to są linki do trzech różnych internetowych gier. Zobaczymy, jakie dam, ale prawdopodobnie będzie to coś w stylu World of Tanks i jakieś World of Warplanes i może jakiś Ion albo coś takiego. No trzy jakieś po prostu gry online. Darmowe oczywiście. Które jakby jest, jest coś takiego, jest taka akcja, że jest taka strona, na której można takie linki do tych gier zdobyć. To są linki indywidualne dla każdej osoby, więc jakby w momencie, kiedy wy się rejestrujecie z tego linku do tej gry, rejestrujecie się i potwierdzacie maila, e, ja, jako osoba, która jakby wam wysłała ten link, e, zarabiam na tym od trzech do czterech złotych. E, a dlaczego was o to proszę? Mm, no wiecie, o tutaj, o, partnerstwo hajsu ci nie starcza, wstydził, ale ładna brama. Wstydziłbyś się, Wojciech, ty żebraku, łapka w dół. E, no właśnie. E, dlaczego? No więc w tym miesiącu nie dostanę wypłaty z YouTube, e, na to wygląda, bo no tak jak gadałem z Wibetą, mówił, że w pierwszym miesiącu najczęściej się nie dostaje, dlatego że e, po prostu chcą to unormować, żeby to nie było Także dostaję za trzy tygodnie i tak dalej, żebym po prostu później już dostawał regularnie, to po prostu dostanę za dwa miesiące dwudziestego czy tam dwudziestego pierwszego września. E, a zamierzałem przed FIFA czternastką, mm, zakupić nowy mikrofon, bo ten mikrofon, który mam, faktycznie jest ok, ale nie ma porównania z mikrofonem, na który ja poluję. Prawdopodobnie będzie to Blue Yeti, który razem z popfiltrem i tak dalej, z całym osprzętowaniem kosztuje około, nie wiem, pięciuset czy sześciuset złotych. E, no ja w tym momencie takim, taką kasą nie dysponuję i to jest jedna rzecz, jaką możecie mi po prostu pomóc, bo, e, mówię, do niczego nie zmuszam, podkreślę to jeszcze raz, do niczego nie zmuszam. Jeżeli nie chcecie, to nie musicie się z tych linków rejestrować, nie musicie nawet w te gry grać, ja i tak dostanę kasę, jeżeli się zarejestrujecie i potwierdzicie maila oczywiście. Ale mm, ja się prawdopodobnie z wami jakoś roz-, rozliczę, w sensie powiem wam, ile z tych reflinków się udało zrobić, nie wiem, może nie wiem, z-, zrobię z nich jakiś konkurs z gier albo coś, znaczy jakieś gry rozdam czy coś, jeżeli, e, jeżeli tej kasy będzie jakoś więcej niż potrzebuję faktycznie. No bo mówię, to jest jedyny cel w sumie, ja jakoś, jakoś nie, nie, nie potrzebuję na YouTube zarabiać, ale nie wiem, po prostu już, już sporo kasy w niego władowałem i nie mam po prostu, e, więcej jak to zrobić. Ale dobra, koniec o tym, że, że potrzebuję pieniądzów, więc mówię, w ten sposób wy poświęcacie swój czas, nie, nie zabieram wam pieniędzy w ten sposób, więc nie, nie, nie okradam was ani nic, chyba że z czasu, ale to mówię. Możecie w sumie nawet teraz, bo zaraz będzie przerwa i tak dalej, w tym czasie się zarejestrować, to zajmuje dwie minuty. Em, Więc jeżeli, jeżeli po prostu lubicie mnie oglądać, to zachęcam. Zachęcam, proszę, ale nie do niczego nie zmuszam. E, druga rzecz, w jaki sposób zamierzam również zdobyć kasę, jest to... Mm, nie wiem, czy kiedyś o tym, znaczy, znaczy na pewno o tym mówiłem, ale mam w domu Xboxa, którego nie używam i chcę go sprzedać, więc jeżeli, jeżeli wśród Was jest jakaś osoba chętna do zakupu Xbox trzysta sześćdziesiąt, e, wiem, że wychodzą w, chyba w tym roku, czy na początku następnego wychodzą nowe generacje konsol, ale będą one prawdopodobnie trzy razy droższe niż ten, więc, e, jakby... Mm, a ja za tego Xboxa, prawdopodobnie z dwoma padami, bo myślę, że będę chciał wymienić mojego pada, e, na Xeoxa, czy jak on się tam nazywa, więc prawdopodobnie z dwoma padami, mm, do Xboxa, plus w tym sześć gier, w tym G T A cztery, em, w tym Kraj, nie Crysis, Boże, Dead Space dwa, em, Call of Duty Black Ops jeden, mm, czy też na przykład, co tam jeszcze jest, Fallout trójka, jest sporo różnych gier, chyba jest gier chyba sześć czy siedem i tam FIFA dwanaście i tak dalej. E, więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany, oczywiście wszystko jest z okablowaniem, w pudełku, ślicznie, pięknie, więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany, albo ma na przykład znajomego, który byłby zainteresowany, czy jakąś rodzinę, cokolwiek, to po prostu niech da mi znać na wiadomości prywatne, ja tam wszystkie szczegóły się dogadamy i tak dalej. To jest chyba karny, no właśnie. Mm.
I to naprawdę nie byłoby dużo, bo mówię, jakoś tej kasy bardzo dużo nie potrzebuję, więc myślę, że za jakieś siedemset złotych może nawet byłbym w stanie się tego Xboxa pozbyć. Za tą cenę możecie kupić Xboxa z jednym padem bez żadnych gier, więc chyba się opłaca. A nie jest on w żaden sposób uszkodzony, wszystko działa pięknie. No w sumie jest tylko zakurzony, więc muszę go tylko przetrzeć z kurzu i będzie nówka. Ehm, więc to jest druga kwestia. Pierwsza rzecz to reflinki, znaczy trzecia w sumie, bo pierwsza rzecz to był mój Facebook i tak dalej. A, shit, słabe podanie troszeczkę. Mm, czwarta rzecz, najważniejsza chyba, bo oprócz mojego hajsu jest chyba najważniejsza, ehm, jest, są to wyniki konkursu z okazji mm, stu filmów e, i wszystkich tych rzeczy, które się tam działy, urodzin kanału, partnerstwa i tak dalej. Mm, wiem, że minęło od tego czasu ponad, ponad czy nie no, minęły ponad trzy tygodnie. E, dlaczego tych wyników nie było? Bo <laughs> szczerze, szczerze to po prostu o nich zapomniałem e, kompletnie. E, więc tak, mam w tym momencie już dostateczną ilość monet na koncie, mam ponad milion monet. Jako że w tym momencie kompletnie nie mam formy na mecze o stawkę, prawdopodobnie je wstrzymam na razie. Więc jakby nie wiem, czy, czy wstrzymam, czy w ogóle przestanę je robić. Zobaczymy, jak, jak będzie wyglądać moja sytuacja, ile czasu jeszcze będę grać w FIFA. Więc y, będzie to jakby będzie to jakby do, do rozkminienia. Ale no na pewno mecze o stawkę w tym tygodniu nie będzie i prawdopodobnie w najbliższym jeszcze też nie. Dawaj Elia, dawaj, dawaj, dawaj. Nie wychodzisz, nie wychodzisz? Nie. Dobra, e, więc y, wyniki konkursu. Działa już strona losu YouTube. Jacob mi ostatnio napisał, że już działa. E, więc za jej pomocą wylosuję prawdopodobnie dwóch lub trzech zwycięzców. Muszę jeszcze zobaczyć, ile dokładnie tam tych łapek było. E, możecie się w sumie wypowiedzieć, czy, czy no może ankietę na Facebooku zrobię, nie wiem, czy jeszcze można robić, bo słyszałem, że już nie, ale spróbuję zrobić ankietę, jeżeli się nie da, to jakoś was po prostu zapytam. E, czy wolicie dwóch zwycięzców tam powiedzmy sto tysięcy, czy trzysta coś, czy trzech zwycięzców po dwieście coś. Więc tak to będzie wyglądać. E, I postaram się te wyniki jeszcze w ten weekend wrzucić. Czyżby miał wyjść z meczu? Tak, więc postaram się jeszcze wyniki w tym tygodniu wrzucić. Eee, na pewno będzie z tego jakiś film. I w tym tygodniu jeszcze, znaczy postaram się jeszcze dzisiaj nagrać Mortal Kombat i Smaczną Planetę, bo miałem problemy i z tym, i z tym. Więc teraz postaram się to ogarnąć. Eee, więc wow, wygrałem sobie mecz w drugiej lidze, może nie spadnę chociaż. O, dobra. Także dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie ocenić i tak dalej. Zachęcam jeszcze raz do rejestrowania się z reflinku, zapraszam na Facebooka, więc dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia. Hej!